Cześć, witajcie na kolejnym filmie na tym kanale.
Witajcie, witajcie.
<laughs> A dzisiaj tata jest. Czekajcie, tylko ubiorę kamerę na głowę, żeby załadować.
Czarek, dalej. Ruchy. dwadzieścia minut spóźnienia.
Taci się spieszy, jak zawsze.
Czekałem za tobą. dwadzieścia minut.
I cyk. Ładujemy to na ten siewnik nieprofesjonalnie, ale nie mamy wyboru.
Ładowaczem najlepiej się ładuje.
No ładowaczem. Jak widzicie, siewy pszenżyta. Ostatnie siewy. Dzisiaj mamy, a może lepiej nie mówić, które mamy. <laughs> Mamy dzisiaj dwudziesty trzeci październik.
Grudzień.
<laughs> Październik. Październik, jeszcze październik. A terminowy siew jest w ogóle kiedy pszenżyto?
W pierwszej dekadzie najlepiej października. No. Jak sąsiad jeszcze obornik rozwoli, to będzie
O, to jeszcze pod pszenżyto. Dojechałem do taty trochę spóźniony, ale ważne, że dojechałem.
dwadzieścia, dwadzieścia dwie minuty stoję. Nie wiem, co będzie się zdecydowało.
Ładowaliśmy. A tobie już pikał czujnik.
Tak, jest przyczep porobiłem.
O, Deutz z Fortschrittem. No i tu jest te pole właśnie, co orałem. A tam mamy jęczmień ozimy. Nasz jęczmień już zszedł. A gdzie ty w ogóle żeś siał? Ach, tutaj.
To zasiałem i ten wąski pasek tam już, już zacząłem, co?
No.
A mówiłem mu śpiesznie, a ja dwadzieścia dwie minuty stałem.
No. Dobra, my ładujemy i widzimy się później. No i jak widzicie, ja już sieję. Tata z mamą pojechali. Teraz właśnie o, tutaj jest, mamy jęczmień ozimy. Ładnie zszedł. No i teraz dojeżdżamy drugą ścieżkę. Teraz jest trzecia.
Się przełączył. No i siejemy pszenżyto. W sumie to już jest pszenżyto nasze. A jaka odmiana to nie pamiętam, ale w tym roku jakichś nowych odmian nie sialiśmy. Tylko wszystko właśnie z tamtego roku. Ładne, ładne było ziarno, także nie kupywaliśmy. Też finanse nie były zbyt duże, aby inwestować w nowe odmiany, a mamy ładne ziarno, to po co? Za rok na pewno dużo odmian nowych kupimy. No i w tamtym roku dużo odmian było kupionych nowych. Także powinno ładne zboże zejść. Jak widzicie, zboże mamy niezaprawione, nie mamy ani zaprawiarki, ani też zboże, jak widzicie, nie zaprawiamy. No i pierwszy raz w sumie na moim kanale jest S N trzysta, nasz nowy nabytek. Eee, no powiem tak, no już mamy trochę zasiane nim. Jedyna rzecz, która nas w nim denerwuje, to to urządzenie, ten komputer. No, jest niedopracowany, ścieżki przeskakują w trakcie jazdy. Jedziemy na przykład ścieżką, no i on nam sobie w trakcie przeskoczy i, i później musimy stawać, cofać, ścieżkę robić od nowa. I tak to jest trochę niedopracowany ten komputer. A tak, jak na razie nie ma co narzekać. Wszystko chodzi, gra. O i teraz do bruzy dojeżdżam i pod nóż teraz jakoś przerzucił. No i teraz muszę wcisnąć pauzę, żeby mi w trakcie nie przerzucił. Tutaj już jest zasiane, tata zasiał. Też na nasze kawałki, chociaż tu jest duży kawałek, teraz to sieje, ale ogólnie na małe kawałki ten zestaw się nie nadaje, bo bardzo ciężko się nim zawraca.
No bardzo ciężko, bo trzeba cofać, wycofywać, dojeżdżać. Ale da się dojechać, ale no trochę trzeba czasu poświęcić. Jak ktoś ma małe kawałki, to ja bym polecał na podnośniku. No ale na podnośniku to też trzeba mieć traktor dosyć mocny, żeby taki zestaw podniósł, bo skrzynia zasypowa to jest u nas ile wchodzi? Tak z dziesięć worków pięćdziesięciokilowych. Także no te pół tony jest samego ziarna, jeżeli jest pełen. A jak na talerzowie jeszcze, sam siewnik chyba waży dziewięćset kilo, o ile się nie mylę. Ale znaczniki, wszystko ładnie chodzi. I jeszcze w sumie jeden minus, ale to nie maszyny, tylko firmy. Ogólnie firma AgroMasz, nie narzekamy na nią, ale no musieliśmy wszystko, do wszystkiego sami dochodzić, musieliśmy, nie było żadnego uruchomienia, nikt nam nie pokazywał co i jak, nic nam nikt nie wytłumaczył. To było też w sumie taki minus jest od strony firmy AgroMasz, bo nadal nie wiemy, czy czegoś źle nie robimy. Może te ścieżki same nie powinny przeskakiwać, ale nie wiem co i jak. O, i teraz akurat jest ścieżka. Będę jechał ścieżką. Ścieżki technologicznie ładnie wychodzą. O, przedwschodowe się opuściły. Ten opuszczam znacznik. I siewnik jest opuszczony. I teraz pauzę, żeby mi nie przeskoczyło. No i można jechać. Dobra, widzimy się trochę później, jak już będzie trochę więcej zasiane. No, no i już trochę mam posiane, ponad pół. Teraz akurat mam kolejną ścieżkę technologiczną.
O. Znacznik. Leci siewnik i lecimy. Radio ściszę, no. Jeżdżę tak mniej więcej plus minus osiemnaście tysięcy obrotów. osiemnaście tysięcy osiemset obrotów. Eee, jedenasty bieg to jest jakoś tak dziesięć jedenaście na godzinę. Zależy jak, jak jest, jaka jest ziemia, bo o, teraz zapycha, zapycha się. Bo jest piach, to jest żywy piach normalnie. I za chwilę będzie lepiej. Jeszcze tu po perzu. Teraz akurat idzie ścieżka. I co, mamy godzinę, już wam mówię którą. osiemnastą. Za dwie osiemnasta. Yy, już ciemno. Już się ciemno robi. O, tutaj sąsiad rozrzuca dalej obornik. Ładnie idzie siew. Nie robią się żadne komplikacje. Za chwilę wam pójdę pokazać, jak ścieżkę, jak będę jechał w tą stronę, jak ścieżka mi się skończy, jak to wygląda po siewie. Bardzo mi jest szkoda, że nie wziąłem drona, ale na wiosnę wam ładnie ogram. A w ogóle nawet jakbym wziął, to nie mam, nie, nie miałbym tak czy siak jak nagrać, bo samemu siać i nagrywać to ciężko by było. O, i teraz się przerzuciła ścieżka. No i się, o, tutaj już się tłok od ścieżek schował. Teraz tutaj jest pokazane na komputerze, że się chowa ją znaczniki przedwschodowe. I tutaj mamy znacz-, zaznaczone ścieżkę. I powiem wam, że jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, z tych znaczników przedwschodowych, bo nie myli nam się, gdzie jest ścieżka. Możemy sobie wyjść, przeliczyć. Yy, możemy jechać z opryskami yy, przedwschodowo, na przykład na wiosnę. Dobra. Wyjdę wam pokazać, jak to wygląda.
O, tutaj mamy ścieżkę zrobioną. Akurat zagarniacz mamy wystawiony. O, tutaj, na które na drugie chyba oczko to jest wystawione. No tutaj była ścieżka. I tutaj idzie zna- znacznik. Pokażę wam, jak tutaj ziarenko, gdzie tu jest ziarenko. Ziarenko jest tutaj, ziarenko są. Jak to to wygląda? O kurde. Jak to jest głęboko. O, tutaj mamy. Tutaj mamy ziarenkę, czyli tak na tyle. Tyle są ziarna, czyli jakoś... Czyli na jakiś... Ile to może być? Centymetr? Jeszcze wam pokażę, ile... W sumie sam zobaczę, ile jest. O, jeszcze. Jeszcze jest, jeszcze tam mam worek w razie co jeden. Ładnie wychodzi. No. Możemy jechać dalej. Ale ładnie urównane jest. Ładnie urównane jest. Naprawdę siewnik ładnie sieje, nie zostawia górek. Ta talerzowa też ładnie doprawia, równa, urównuje. O, tam jakaś impreza. Z boku. No w końcu sobota. W końcu sobota. O, tutaj właśnie, tutaj to było orane. Yy, przedwczoraj, bo ja to orałem w czwartek, a dzisiaj mamy sobotę. A wczoraj nie sialiśmy z tego względu, iż gdyż, ponieważ padał deszcz. Padał deszcz i nie chcieliśmy siać, bo później się zaklejają yy, lejki i trzeba... Yy, w sensie nie lejki, te od, od skrzyni. Ziarna tam się zaklejają. A co tu jest? A, obornik. No i raz już czyściliśmy skrzynię, całą skrzynię musieliśmy wysypywać, także lepiej w deszczu nie siać. No i... I cyk, dojeżdżam i podnoszę.
Ścieżka numer dwa. Ale teraz już powiem wam, ten komputer się uspokoił, bo na początku to cały czas na pauzie. Teraz już dobrze zmienia. Ale nieraz też odwala mu, że zmieni sobie na środku pola. Puszczę ci, puszczę ci. No. Jeżeli ktoś ma siewnik yy, i ten siewnik i potrzebuje jakiejś rady, to jak nowy siewnik, bo w sumie ja patrzyłem na YouTubie, nigdzie nie było, nigdzie jak yy, uruchomić, jak się obyć z tym komputerem. Naprawdę nigdzie na YouTubie nie było. No, o, i sobie ścieżkę przerzucił sam. Także teraz muszę wcisnąć pauzę. A ja tylko po prostu chciałem, o, komputer przestawić. Nic nie klikałem i sam przerzucił. No i to macie maila w opisie podanego. W razie co, jak coś będę wiedział, mogę doradzić. No bo już w sumie siejemy nim już całą jesień. Wszystkie poplony, wszystkie zboża. Już mamy, no zboże już w sumie kończymy. No. I jeżeli się nie mylę, to to jest do dwunastu na godzinę, się skrzynia nie myli. Można siać dwanaście kilometrów na godzinę, ale u nas na dwunastym biegu by miał za ciężko. Za ciężko ja nie jechałby. A tak sobie te osiemnaście, e, te tysiąc osiemset obrotów i te jedenaście i pół, jedenaście na godzinę sobie leci. O, tutaj jak widzicie worek. No i co, to kończę. Tutaj jeszcze mam ile? Z pięć przejazdów. Tutaj jeszcze jeden przycz i, i wszystko. Jak już widzicie, słońce za-, zachodzi, już jest ciemno. Nie wiem, czy coś będziecie jeszcze widzieć. Ale jak będę robił ostatni przycz, to się do, z wami połączę, także do zobaczenia później. Uwaga, uwaga!
Siewy dwa tysiące dwudziesty pierwszy uznaję za zakończone. Akurat właśnie widzieliście, jak, że skończyłem. Powiem wam, że miałem postój pół godziny, bo zabrakło mi dwa worki zboża, dwa worki ziarna. I musiałem czekać na mamę, aż mi podwiezie. Ale skończyłem siać. Teraz idę tylko złożyć siewnik. O, już można komputerek odpiąć, żeby nie raził mnie, bo naprawdę daje po oczach ostro. Czekajcie. Kamera na głowie jest. Rękawiczki są. Pierwsze co to znaczniki. O. Teraz tutaj talerz zacinający. Co to jest? Czekajcie, bo tu mi to zawadza, o.